Hejka kochani, mam na imię Natalia, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy zwiedzać Cales de Mallorca. Pokażę Wam okolice i powiem Wam, dlaczego Cales de Mallorca to wcale nie jest aż taki dobry wybór na wakacje, dlaczego uważam, że Cales de Mallorca jest średnim wyborem podczas wakacji na Majorce, dlaczego nie jest aż taką fajną destynacją, mimo tego, że jest bardzo tania i jest tutaj bardzo dużo właśnie ze względu na to Polaków, bo umówmy się, Majorka jest bardzo droga, hotele są bardzo drogie, więc po prostu Polacy wybierają to miejsce po taniości, ale czy warto? Czy warto? Przekonajmy się. Właśnie jestem pod jednym z takich bardziej popularnych wśród Polaków kierunków hotelowych, czyli Canarios Park i zobaczcie, jak wygląda okolica. To są parkingi, także miejsca park- parkingowego jest dużo, aczkolwiek tutaj nie ma nic innego poza krzakami. E, właśnie stamtąd przyjechałam, tam jest jakby główna ulica e, i to jest jeden z pierwszych hoteli, które pokazują nam się właśnie w Cales. Tutaj jest jakby druga część, tutaj chyba jest taka strefa bardziej e, rozrywkowa, a w tamtym kierunku idziemy na plażę i właśnie tam się teraz wybierzemy. Dzisiaj ogólnie trochę wieje, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ogólnie na pewno za niedługo zaopatrzę się w mikrofon, żeby było po prostu, żeby ta jakość dźwięku była lepsza, bo iPhone, umówmy się, nie jest taki super e, dobry, jeżeli o to chodzi. E, właśnie takie pytania są też, pojawiają się na Instagramie. Czym nagrywam? Nagrywam wszystko iPhone'em, mam trzynaście Pro Max i nagrywam na opcji filmowej. E, w momencie, kiedy nagrywam siebie, a kiedy nagrywam w drugą stronę, no to em, nagrywam z drugiej strony aparatem, bo teraz nagrywam przednim aparatem, żeby widzieć siebie e, i nagrywam to na opcji filmowej i z tego co wiem, to mówicie, że jakość jest super, więc się bardzo cieszę. Idziemy teraz na Cala Antena, na taką e, jedną z zatoczek, które ma do zaoferowania Cales de Mallorca. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Muszę zaznaczyć, że mamy właśnie styczeń, więc um, nie sugerujcie się tym, jak ja wyglądam, jak jestem ubrana, no bo na Majorce normalnie latem jest ciepło, a wiem, że ten filmik trafi do wielu osób, które wybierają się, które oglądają ten filmik tak naprawdę już latem zapewne. Także nie sugerujcie się moim ubiorem w tych odcinkach. Słuchajcie, jestem już w połowie drogi, za mną po prostu nie ma nic. Ta trasa wygląda tak z hotelu, za mną też są, jest ten właśnie hotel i są też inne budynki, to o, tutaj o. Jeżeli chodzi o dojście właśnie, no, no to nad tą zatokę, to możecie wybrać właśnie tą ścieżkę za hotelem albo iść na miasto i skręcić z miasta. Ja tą drogą nigdy nie szłam, dlatego zdecydowałam się, że przejdę się tędy, ale ona wcale nie jest jakaś super wizualnie przyjemna, krajobrazowa. Po prostu droga i krzaki. Idziemy dalej. Słuchajcie, na pewno wybierając tą trasę właśnie z hotelu Canarios, e, idąc teraz w lewo, bo w prawo idziemy na Cala Antena, a w lewo jak pójdziecie, to pójdziecie na Cala Magraner, która jest bardzo fajna, dzika, ale ostrzegam, że będziecie szli około godziny, z tego co mi się wydaje. Godzinka to taki jest minimum na Cala Magraner, a jeszcze dalej jakbyście poszli za Magraner, jest Cala Varques. E, I na te zatoki możecie dostać się też e, łodziami prywatnymi. E, I z tego co wiem, to jest Cala Domingos, które jest tam. Można wykupić rejs i on też płynie na Cala Varques, ale nie zatrzymuje się tam na kąpiel, to jest tylko taka trasa widokowa.
Tutaj, kochani, y, chyba z tego, co mi się wydaje, jest hotel Alua, także on jest troszeczkę chyba fajniejszy od tego Canarias, czy tam Canarios Park, no bo macie widok na morze z tamtej strony, no i z tej strony też zależy, gdzie macie pokój. Ym, tutaj też widzicie na pewno takie domeczki, o te wszystkie, to jest cała linia tutaj. Wydaje mi się to też, że to też są e, należące do hotelu tego e, apartamenty, takie domki apartamentowe, ale mogę się mylić, albo są prywatne, albo są należące do innego hotelu, ale naprawdę nie wiem. Także podejdziemy sobie tutaj dalej, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Uwaga, teraz pokazuję co, jak i gdzie. Tutaj, jak sobie mogliście zobaczyć na przebitkach, jest taki deptaczek i on prowadzi właśnie prosto z plaży, na którą zaraz tam podejdziemy i on właśnie prowadzi tędy, tędy, tędy i możecie sobie przejść tym spacerkiem kawałek dalej na kolejną zatoczkę, ale potem droga jest zablokowana, musicie przejść przez bloki i dojdziecie sobie aż na Cala Domingos. Możecie to, możecie to też zrobić idąc po prostu przez centrum tamtędy i moim zdaniem jest to o wiele krótsza droga i też przyjemniejsza. Kolejna sprawa, jak macie tutaj ten deptaczek, to tutaj jest taka platforma, na której też ludzie latem, jeżeli woda jest spokojna, normalnie się kąpią, stamtąd sobie skaczą, widoczki są super, tym bardziej, że tutaj jest jaskinia, więc jeżeli będziecie tutaj sobie na Cala Antena i będziecie mieli możliwość na przykład um, snurkowania albo wynajęcia padla, no to bardzo polecam Wam właśnie to zrobić, sobie tutaj przypłynąć i zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie trasa jest malownicza, aczkolwiek ja, prze, jeżeli chodzi o Cala Antena, nie przepadam za tym miejscem, chociaż naprawdę ma swój urok. Dlaczego ja aż tak nie przepadam za Cala Antena? To dlatego, że po pierwsze, tutaj zazwyczaj jest sporo glonów, chociaż mogę się mylić, bo mm, przez to, że byłam tutaj kilka razy i miałam taką sytuację, przestałam to miejsce odwiedzać. Aczkolwiek teraz widzę, że na przykład glonów nie mam, mimo że są duże fale. Dlaczego nie lubię tego miejsca? Zobaczcie, słońce jest tutaj już wysoko. Mamy godzinę już grubo po dwunastej, a nadal cała zatoka jest w cieniu. Co prawda latem to wygląda nieco inaczej, ale tutaj ze względu na to, że ta zatoka jest wąska i pomiędzy nią są klify, to po prostu ten cień tutaj pojawia się dość szybko. Dlatego no, ta zatoka jest taka pół na pół, no i przez to, że jest mała, to też jest tutaj zawsze tłum ludzi. Jednak z, do plusów należy wymienić to, że to jest beach bar, są normalnie prysznice, oczywiście jest ratownik i tak dalej, i tak dalej. My sobie teraz wracamy z powrotem do samochodu, podjadę od drugiej strony i lecimy na Cala Domingos. Jeżeli chodzi o Cala Domingos, to mam też przebitki z lata, jak to wygląda, także na pewno Wam pokażę gdzieś tam na kolejnych ujęciach. Jesteśmy właśnie od strony miasteczka, tutaj mamy już hotele i tam za mną, za mną jest miasto Cales de Mallorca. Ja jestem właśnie od drugiej strony Cala Antena i zaraz będziemy sobie schodzić. Zobaczcie, tutaj mamy znaczek Cala Antena i idziemy zobaczyć to z innej perspektywy. Zobaczcie, przed chwilą byliśmy dosłownie na tej trasie tutaj. Podjechałam sobie autem od drugiej strony yy, i idziemy na zatoczkę.
Zobaczcie, kochani, przyszliśmy stamtąd i idziemy sobie deptaczkiem na Cala Antena. Tak jak mówiłam, tam byliśmy i tym deptaczkiem idziemy w lewo na plażę, a tutaj mamy kolejną część deptaku już w tamtą stronę. Przejdziemy się kawałek, wszystko Wam pokażę. Tutaj w tym miejscu są oczywiście już latem rozłożone leżaczki i parasole. Jest też małe chilingo, gdzie napijecie się, zjecie sobie coś. Oczywiście ceny są bajecznie wysokie. I jest też normalnie prysznic i z tego co wiem, to nawet z jednej strony powinno być zejście dla niepełnosprawnych, bo tutaj wjedziecie sobie autem, ale też wózkiem inwalidzkim. Co prawda ta trasa jest taka średnia, ale na pewno jest to tam w jakiejś części dostosowane dla osób niepełnosprawnych, a Majorka właśnie słynie z tego, że jest jedną z wysp, która oferuje dużo właśnie takich możliwości dla niepełnosprawnych, jeżeli chodzi o ich zatoki. Ej, ale wykrakałam. Ogólnie chciałam Wam wcześniej powiedzieć, że... O! Jezus! Ogólnie wykrakałam. Chciałam Wam wcześniej powiedzieć, że śmierdzi to kozą. A ja tu widzę kuski na trasie. Idę dalej, ale szybko, żeby je nagrać. Ja też nie chcę ich straszyć, ale no... Ja muszę tędy przejść, proszę Państwa. Nie mogę uwierzyć. Co wy tu robicie? Pa! Nie bójcie się, ja Wam nic nie zrobię, dobra? Nie bójcie się. Ja bym chciała tylko tutaj, zostańcie sobie. Nie chcę, żeby one skakały. Dobra, nie idziemy dalej, ja nie będę ich więcej straszyć. Chciałam właśnie dosłownie ten punkt Wam tutaj pokazać. Tutaj możecie sobie zejść. Jak byliśmy tutaj, to wam właśnie opisywałam, że tutaj jest ta platforma. Ona aktualnie leży, troszeczkę jest schowana. <laughs> Widuszek, uciekaj, uciekaj. Ona jest schowana teraz pod falami, ale jak nie ma fal, to naprawdę bardzo fajne miejsce do e, chill-outu. Ale jak pójdziecie sobie tam dalej, to jest kolejna zatoczka, aczkolwiek bardzo betonowa. E, są fajne punkty widokowe. Podejrzewam, że może być ciekawy wschód i zachód słońca. Papa mordki, żegnamy się, bawcie się dobrze. Ej, ja nie mogę w to uwierzyć, ja pierwszy raz widzę takie coś. Ile was tu jest? Cała po prostu gromada. Kochani, dosłownie jesteśmy już w centrum miasta. Teraz mamy wszystko zamknięte, także nie liczcie na to, że będzie to wyglądało tak latem. Będzie wyglądało trochę lepiej, bo będą stoliki, będą ludzie, będzie jakiś tam gwar. E, miasteczko nie jest duże, jest sporo restauracji, ale takiej e, jakości do zakwestionowania. E, tutaj więcej jest tak naprawdę apartamentów i miejsc, hoteli i tak dalej, takich do noclegu, niż faktycznych takich miejsc e, godnych polecenia, jeżeli chodzi o restauracje czy atrakcje. Zobaczcie, tutaj macie na przykład mini golf i tutaj normalnie latem jest mini zoo, są tutaj zwierzaczki, kozy i tak dalej. Już z dala czuć ich smrodek. Tutaj są też sadzawki.
E, widoczki są ładne, no bo jak widać, to jest piękne morze. Zachody są tutaj naprawdę przyjemne, wschody są przepiękne. E, I tutaj właśnie jest jeden z hoteli, który widzieliśmy przed chwilą. Przepraszam, to jest tamten. Tutaj są kolejne i tutaj też deptaczkiem sobie przy morzu przejdziecie normalnie dalej. A my wybieramy się teraz na Cala Domingos. Jeszcze Wam tylko dodam, że jeżeli chodzi o restaurację, nie polecam tutaj ani <laughs> jednej restauracji. One są tutaj dla mnie za drogie, niesmaczne, nieświeże, to są wszystko mrożonki, ale za to jest dużo barów z karaoke, dużo atrakcji dla dzieci, także jeżeli ktoś ma mm, ochotę po prostu gdzieś tanio wybrać się na Majorkę, to Cales de Mallorca będzie dobrym pomysłem, ale jeżeli szukacie czegoś fajnego e, i żebyście mieli naprawdę fajne wspomnienia i przepiękne widoki, no to na pewno nie Cales de Mallorca, bo tutaj jest tanio, ale niezbyt fajnie jakościowo. Kochani, póki nikt nie jedzie, jesteśmy w dalszej części miasteczka, właśnie podążamy na Cala Domingos pomalutku i to jest dalsza część miasta, także jak widzicie, dużo restauracji, dużo rentakarów, dużo jakichś takich, no nie wiem, kawiarenek, minigolfów, atrakcji dla dzieci, ale to wszystko naprawdę jest y, niefajnej jakości. Zjecie to wszystko, pizze, burgery, frytki, jakieś tam rzeczy. Musiałam przerwać, bo y, ktoś za mną jechał, ale poza tym naprawdę nic tutaj nie ma. Nie lubię tego miejsca. Jest tanio, ale poza tym, że jest tanio, <laughs> nic tutaj się naprawdę nie dzieje. Tutaj mamy takie bardzo ładne osiedla malownicze. Jest tutaj czyściutko, a my już jesteśmy coraz bliżej celu, czyli Cala Domingos. I naprawdę, jak widać, kawałek trasy jest na to Cala Domingos z Cala Antena. Autem to są trzy minutki, ale uwierzcie mi, tutaj wszędzie idzie się naokoło. Także jak najbardziej polecam Wam, jak już wybierać Cales de Mallorca, to wybierajcie te hotele tutaj przy Cala Domingos, nie ten przy Cala Antena, mimo swojej ceny. Chyba że będziecie mieli auto albo, nie wiem, rowery. A my już jesteśmy na parkingu właśnie przy najsłynniejszym hotelu <laughs> chyba na całej Majorce, czyli Globales America. I tutaj niedaleko też jest obok Globales Samoa. I tutaj mamy już Cala Domingos, kochani. Hop. Proszę bardzo, tutaj mamy Globales America, tutaj mamy wielki parking, a tutaj znajduje się restauracyjka. E, powiem Wam tak, cenowo to jest dość spoko, tak uśredniona jest ta cena, ale jeżeli chodzi o wystrój w środku, to jest taki dla mnie kicz, w sensie miszmasz, jakieś pierdoły tutaj są, e, nie wiem, czy to będzie widać, taki jest ala zielony trawniczek tam właśnie położony. No takie sobie, ale widoki są bardzo fajne właśnie, bo na całą Cala Domingos tutaj. Nie chcę też, żeby ktokolwiek mnie źle zrozumiał. To nie chodzi o to, że tutaj jest tanio i jest do dupy i że jeżeli kogoś nie stać i wybierze Cales de Mallorca, no to będzie jakiś gorszy. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu gdybym ja miała wybierać i gdybym ja przyjechała na wakacje na Majorkę i przyjechałabym tutaj do Cales de Mallorca, to byłabym na dziewięćdziesiąt dziewięć procent niezadowolona. Ale jeżeli szukacie czegoś podobnej jakby Cenowej skali, nie wiem jak to nazwać, to popatrzcie sobie na Sa Coma, Cala Millor i Sió. To są trzy miejscowości obok siebie, a jest moim zdaniem o niebo, niebo lepiej. Lokalizacja super, komunikacja miejska super, atrakcje wokół super i piękne, piękne plaże i zatoczki wokół. A my jesteśmy już prawie u celu, naprawdę prawie u celu. Tutaj jest parking, parkujemy autko i idziemy sobie tutaj, to jest to główne zejście, idziemy tam. Ta plaża tutaj Cala Domingos jest oczywiście strzeżona, są tutaj toalety, z tego co kojarzę chyba są bary z tej strony i restauracja, nigdy nie korzystałam, więc nie wiem, czy jest smacznie, tanio i jak, ale naprawdę ta plaża moim zdaniem jest wyjątkowo ładna jak na okolice. Jak będziecie kiedyś na, w tym rejonie albo wybierzecie Cala Domingos czy cokolwiek, to bardzo Wam polecam, żebyście weszli sobie na ten klif i przeszli się tam, bo tam jest Cala Domingos Petit, to jest po prostu mniejsza wersja Cala Domingos i są przepiękne widoczki z tego klifu. Widać tą całą zatoczkę z góry, naprawdę są przepiękne zdjęcia. Ja Wam zaraz właśnie pokażę przebitki i fotki z tego miejsca. I jeszcze zaraz Wam jedną ciekawostkę dorzucę. Właśnie w tym miejscu są zawsze bary. E, tutaj mamy plażę, ona jest naprawdę dość duża, także naprawdę znajdziecie tutaj na pewno miejsce na rozłożenie leżaka czy tam ręcznika. Tutaj obok tej budki oczywiście są rozstawione też zazwyczaj leżaki i parasole. Teraz jest troszeczkę, widzę, mm, większa ta strefa tutaj, ale zazwyczaj ta woda jest troszeczkę bliżej i tutaj po tej stronie mamy deptak, zaraz tam się przejdziemy, kawalątek, a tam właśnie jest ta Cala Domingos Petit. Z tego co wiem, to możecie sobie właśnie przejść pieszo, a z drugiej strony musicie już tam chyba dojechać autem i tam jest chyba hotel um, i żeby tam wejść, no to musicie chyba przez teren tego hotelu wejść. Nie pamiętam do końca, może to sprawdzę i Wam potwierdzę tutaj, napiszę na dole, czy to jest prawda, czy nie. Idziemy sobie właśnie na ten deptaczek. I właśnie z tego deptaka tutaj, zobaczcie jakie fale. No. Z tego deptaka, tutaj Passeig Maritim, nie wiem jak to się wymawia, bo to jest po katalan. Z tego deptaczka właśnie wykupicie rejsy, kochani. Także bardzo polecam Wam tutaj się wybrać, bo właśnie tutaj zaraz Wam pokażę, gdzie dokładnie wykupuje się rejsy statkiem takie komercyjne. Przyszliśmy stamtąd. Tutaj jest zejście z restauracji albo z hotelu, z deptaku, nie wiem dokładnie. I właśnie w tym miejscu i tam dalej są budki, w których wykupicie sobie e, rejsiki. A tutaj jak widać jest taka, takie zejście, taki mini porcik. Tutaj właśnie przypływa statek i stąd zabiera wszystkich gości. A tutaj widać kawałek tej restauracji właśnie. Są stoliczki. O, stąd będzie lepiej widać, jak to wygląda. Moim zdaniem śmiesznie, ale no ludzie sobie raczej chwalą tą restaurację. Na pewno fajnie usiąść na kawkę, czy jakieś ciasteczko, czy coś tego rodzaju, jakieś lody. Piękny hotel America tutaj z tyłu.
No. Właśnie tym deptaczkiem stamtąd, z Cala Antena, doszlibyście aż tutaj, no ale mi ten spacer dzisiaj troszeczkę nie po drodze. Teraz widać tam w oddali Cala Domingos Petits. Jak to wygląda, ta kala jest o wiele mniejsza, tak moim zdaniem o połowę mniejsza. To jest takie minimum, ale tam jest naprawdę fajnie, tam są też stąd widać schody i stamtąd sobie najczęściej właśnie skaczą jakieś tam dzieciaki. Co jest bardzo fajne tutaj w tej plaży na Cala Domingos, to też to, że jak macie tą jaskinię tutaj, zaraz Wam przybliżę, tą jaskinię tutaj, to ona czasami jak jest taki większy odpływ, jest naprawdę mega spokojna woda, to tutaj wychodzą przepiękne zdjęcia, bo tam sobie możecie stanąć i to wygląda, jakbyście byli w jakiejś grocie, nie wiem, w Meksyku czy coś takiego, a jesteście na Majorce. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jestem cała rozczochrana już, ale po prostu tak wieje, że no tak to wygląda. Teraz zaczęło jeszcze bardziej wiać, więc mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam tutaj pokazałam co nieco. Może wrócę tutaj jeszcze sezonem, żeby pokazać Wam, jak to jest dużo ludzi, jak to wygląda w sezonie, chociaż bywałam tutaj nieraz i naprawdę uwierzcie mi, dla mnie to miejsce jest przereklamowane. Moim zdaniem, jeżeli macie możliwość, wybierzcie inne miejsce. Jeżeli nie wiecie jakie, napiszcie do mnie, Wam pomogę. Możecie napisać komentarz, możecie napisać do mnie na Instagramie na majorce kropka p l. Zejdźcie, wejdźcie sobie na mojego bloga, tam też napisałam taki post, w którym opisuję, jakie regiony na Majorce warto wybrać na, na swoje wakacje właśnie. Ja się już z Wami żegnam. Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, komentowania, no i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!